W tym pomieszczeniu jest jakieś milion stopni, ale i tak nagramy dla Was ten odcinek. A co? Witajcie kochani. Lato to czas wyjazdów, czas wakacji i dlatego też dzisiaj porozmawiamy o garderobie kapsułowej na lato właśnie, ale o garderobie kapsułowej w wersji mini, czyli takiej, którą możecie zabrać ze sobą na jakiś wakacyjny wyjazd. Dzięki kilku rzeczom stworzymy tutaj aż szesnaście stylizacji. Jeśli chodzi o paletę kolorystyczną, to będą to głównie biele, będą też niebieskości, błękity i tego tym razem będziemy się trzymać. szesnaście stylizacji już za chwilę. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do dzisiejszych stylizacji, chciałabym powitać bardzo serdecznie wszystkich, którzy są nowi na tym kanale. Mam na imię Justyna i bardzo lubię zdroworozsądkowe podejście do mody. Uważam, że nie potrzebujemy tysięcy ubrań i dodatków w naszych garderobach, aby stworzyć takie kompletne i spójne szafy, w których znajdziemy ubrania na każdą okazję. Jeśli chodzi o dzisiejsze stylizacje, będziemy je budować z elementów, które mam w swojej garderobie już od kilku co najmniej sezonów, ponieważ biorę udział w wyzwaniu Low Buy Challenge, a to oznacza, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nie kupuję nowych ubrań. No dobrze, więc zaczynamy krótki przegląd poszczególnych elementów, z których stworzymy następnie szesnaście stylizacji. Przegląd poszczególnych elementów w naszej garderobie kapsułowej zaczynamy od tak zwanych dołów. Nie wiem jak Wy, ale ja nie wyobrażam sobie wyjazdów wakacyjnych bez shortów, dlatego też dzisiaj będziemy tworzyć stylizację w oparciu o takie króciutkie, bawełniane, granatowe shorty o luźnej nogawce, co przy trzydziestu stopniach albo i więcej na podwórku naprawdę ma znaczenie. W sytuacjach, kiedy nie będziemy mogli włożyć shortów, nieco dłuższe spodnie, również granatowe, również materiałowe, to są spodnie typu capri. Jest też spódnica. Ciężko mi określić jej długość. Powiedziałabym, że to jest spódnica midi, ponieważ ona nie sięga mi do kostek. Z bardzo przyjemnego materiału. To jest spódnica lniana, o ile się nie mylę, ewentualnie z drobną domieszką bawełny, czyli bardzo przyjemna, przewiewna, na całej długości, jak widzicie, ma tutaj guziczki, więc można sobie odsłonić nogę, jeżeli ktoś potrzebuje bardziej lub mniej. Przy okazji poprzednich filmów, w których pojawiała się garderoba kapsułowa, temat garderoby kapsułowej, prosiliście również o to, żeby takie moje zestawienia zawierały sukienki, więc tym razem wybrałam bardzo prostą sukienkę w paski, mega uniwersalną, zresztą przekonacie się, ile stylizacji można z nią stworzyć. Przechodzimy teraz do tego, co będzie na górze. A na górze będzie między innymi taki top w paski. Pewnie nie założyłabym go do pracy ze względu na te odkryte ramiona, natomiast na wakacje jak najbardziej się nadaje. Mamy też t-shirt z zabawnym napisem. Mamy bardzo cienką, bawełnianą koszulę. To jest, jak widzicie, koszula, która może również pełnić funkcję tuniki. No i mamy bawełnianą koszulę, która troszeczkę przypomina taki sprany jeans, co też, nie ukrywam, kojarzy mi się bardzo mocno z latem, z wakacjami i z takimi całkiem nieformalnymi sytuacjami. Jeśli chodzi o okrycia wierzchnie, to tutaj wybrałam tylko jedno okrycie wierzchnie, to jest krótka jeansowa kurteczka. Pojawi się także nakrycie głowy, to jest kapelusz z takim niezbyt dużym rondem, ale bardzo przez to uniwersalny. Będą dwie torebki. Jedna dosyć niestandardowo i niektórzy w ogóle nie uznają tego za torbę, ale zapewniam, że na wakacyjnych wyjazdach sprawdza się znakomicie, czyli tak zwana szmacianka, tyle że z bardzo um, wakacyjnym motywem, bo macie tutaj róże wiatrów. Będzie też druga torebka, to jest taka torebka granatowa z florystycznym motywem, torebka średniej wielkości, ma też dopinany tutaj pasek, dzięki czemu możemy ją nosić albo właśnie w taki sposób, za tą rączkę, albo po prostu przewiesić ją sobie przez ramię i wtedy um, możemy jeszcze tak naprawdę pójść sobie na zakupy albo um, gdziekolwiek <laughs> indziej, gdzie potrzebujecie operować obiema dłońmi. Jeśli chodzi o buty, to tutaj dwie pary, tylko dwie pary. Bardzo letnie, wakacyjne, wiązane sandały.
Oraz trampki, czyli też niezwykle proste, uniwersalne obuwie, które sprawdzi się w wielu stylizacjach. Za chwilę na dogrywkach zobaczycie biżuterię, którą będziemy mieć przy każdym zestawie, bo tutaj wybrałam tylko jeden zestaw. Będą to srebrne kolczyki oraz srebrny pierścionek. Będą się też przewijały okulary w brązowej oprawce, okulary oczywiście przeciwsłoneczne i te moje są z sieciówki, ale ja też wielokrotnie już powtarzałam, że jeżeli naprawdę chcecie chronić swój wzrok, to proponuję zaopatrzyć się w takie okulary przeciwsłoneczne u optyka. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o przegląd poszczególnych elementów, a teraz już szesnaście stylizacji. Olbrzymim plusem garderoby kapsułowej jest to, że wszystkie góry, które mamy w naszej szafie, możemy swobodnie połączyć z dołami. Dlatego też dzisiaj przygotowałam Wam stylówki w kilku, nazwijmy to, setach. Set pierwszy to są cztery stylizacje. W każdej z nich pojawi się ten oto zabawny t-shirt z sowami. I w każdej stylówce zobaczycie ten t-shirt zestawiony z innym elementem. Czyli będzie to zestawienie na przykład z krótkimi shortami, ze spodniami capri, z sukienką w paski, czy też ze spódnicą midi. Jak to wszystko się prezentuje? Zobaczcie sami. Cztery pierwsze stylówki.
Trzy kolejne stylówki to są zestawy z tą właśnie koszulką, z tym topem. Powiem szczerze, że wybrałabym go pewnie do tak zwanych sytuacji bezpiecznych. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że mówimy o garderobie kapsułowej na lato, na wakacje, na wyjazdy, więc już sam ten fakt sprawia, że większość tych sytuacji będą to sytuacje nieformalne. Ale pamiętajcie, że są takie miejsca, w których nie wypada pojawić się na przykład z odkrytymi ramionami. Jeżeli jesteście turystami chętnie zwiedzającymi chociażby świątynię, to warto wówczas mieć ze sobą jakiś szal albo kurteczkę, żeby narzucić właśnie na wierzch. We wszelkich innych sytuacjach, czyli wyjście na plażę, na zakupy, na spacer, jak najbardziej ten top sprawdzi się znakomicie. Oto trzy stylówki z pasiastym topem w roli głównej.
W kolejnych czterech stylizacjach pojawi się ta oto biała, bardzo cieniutka koszula. Myślę, że to jest rzecz niezwykle uniwersalna, ponieważ rzeczywiście sprawdzi się w bardzo wielu sytuacjach, a jej dodatkowym atutem jest to, że możemy ją nosić zarówno jako tunikę, ale też jako koszulę, czy to wkładając sobie tutaj do środka na przykład spodni, czy też zawiązując ją w pasie, co zresztą zobaczycie na kolejnych moich propozycjach. Zresztą, cóż ja się będę rozgadywać? Sprawdźcie sami, co się da zrobić z białą koszulą.
W kolejnych czterech stylizacjach pojawi się ta koszula przypominająca sprany jeans. To jest bawełna, ale bawełna nieco grubsza aniżeli ta, z której uszyta była biała koszula, którą mieliście okazję ostatnio zobaczyć w stylizacjach. Wspominam o tym dlatego, że to jest opcja na wypadek, gdyby zrobiło się nieco chłodniej. I tutaj możemy tę koszulę nosić z podwiniętymi rękawami. Mamy tutaj takie patki, które nam ładnie podtrzymują rękaw i ja tak właśnie tę koszulę noszę najczęściej, ale gdyby zaistniała taka potrzeba, zawsze ten rękaw oczywiście możecie odwinąć i zakryć całą rękę. Tutaj, podobnie jak w przypadku białej koszuli, która pojawiła się wcześniej, mamy możliwość noszenia tej koszuli w sposób różny, czyli ja też bardzo często wiążę ją w pasie albo po prostu noszę ją luźno na jakieś shorty czy też spodnie capri. Jak się prezentuje w czterech stylówkach, zobaczcie sami.
No i ostatnia, szesnasta stylizacja to jest stylizacja, w której e, główną rolę zagra ta sukienka. Postaramy się już jej e, niczym nie przykrywać, nie okrywać, z niczym nie zestawiać, e, ponieważ w takiej właśnie wersji solo również prezentuje się bardzo dobrze. Kochani, bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność, dziękuję Wam, że poświęciliście swój czas na obejrzenie tego filmu. Dziękuję też za wszystkie lajki, komentarze, za wszystkie subskrypcje. To jest dla mnie znak, że macie ochotę tutaj wrócić i że te treści, które dla Was przygotowujemy, to jest coś, co macie ochotę oglądać. Jeśli macie też ochotę dostać powiadomienie, kiedy na kanale pojawi się nowy materiał wideo, to kliknijcie w dzwoneczek obok napisu subskrybuj. Oczywiście najpierw musicie zasubskrybować kanał.
A teraz już trzymajcie się ciepło, bawcie się modą, cieszcie się wakacjami, korzystajcie z urlopów, kupujcie mądrze i do zobaczenia.